Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do Niego: widzieliśmy Pana. Ale On rzekł do nich: jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych. Stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Z tą niedzielą miłosierdzia jest związana zawsze ta Ewangelia Janowa. Kiedy to Jezus przychodzi do wieczernika, do tego samego miejsca, gdzie ostatni raz spotkał się z apostołami podczas ostatniej wieczerzy. Przychodzi mimo drzwi zamkniętych. Ale to nie jest cud największy, jaki Pan Bóg może uczynić. Bóg, który stworzył świat, tak naprawdę jednym słowem, jedną myślą. Co to dla Niego jest przejście przez drzwi? Dla nas tak. Nie? No choć jakbym się skupił jak najbardziej, to bym nie mógł przejść przez drzwi zamknięte. Dla Jezusa to nie jest problem. Ale te drzwi zamknięte, my rozumiemy, że to jest też pewien symbol, pewne też odniesienie do tego, co przeżywali apostołowie, co często my też przeżywamy. I tak jak dla Pana Boga nie ma rzeczy niemożliwych, nie ma takich drzwi, przez które Pan Bóg by nie przeszedł. Nie ma takich murów, nie ma takich zabezpieczeń, które mogłyby być dla Pana Boga przeszkodą. Tak są jedne takie drzwi na świecie, przez które Pan Bóg nie przejdzie jednak. To są drzwi mojego serca. Pan Bóg tam nie wejdzie przez te drzwi na siłę. Pan Bóg nie wyważy, nie staranuje. Nie wejdzie z tak zwanego buta, z jakąś taką przemocą, wulgarnością, żeby mnie na siłę zdobyć. To są jedyne drzwi, przez które Pan Bóg nie przejdzie, jeżeli mu na to nie pozwolimy. Jeżeli my sami tych drzwi nie otworzymy. Kiedyś już dawno temu taki piękny obraz widziałem Pana Jezusa, który stoi przed drzwiami domu i klamka jest tylko z jednej strony, od wewnątrz. To jest to, co w Apokalipsie Bóg mówi. Oto stoi u drzwi i kołacze. Jeśli ktoś posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. To są jedyne drzwi, których Pan Bóg na siłę nie otworzy. Znaczy On może otworzyć, ale nie chce ich otworzyć. Bo Pan Bóg czeka na moją zgodę. Jezus przychodzi jednak do wieczernika w tym zamknięciu apostołów.
Tydzień temu mówiłem, że takim pierwszym doświadczeniem apostołów po zmartwychwstaniu to jest doświadczenie rozczarowania. Oni się zamknęli z obawy przed Żydami, była jakaś obawa, był jakiś lęk, ale było też rozczarowanie. Komuś zaufali, poszli za Jezusem. Wszystko postawili na jedną kartę. I w pewnym momencie czują się przegrani. Jest też obawa, jest lęk, bo może boją się, nie może, ale na pewno boją się, że gdyby Żydzi dowiedzieli się, gdzie oni są, gdzie są uczniowie Jezusa, to być może chcieliby to samo zrobić, co z ich mistrzem. Ale jest jeszcze coś, co może bardziej nam pokazuje też doświadczenie tej niedzieli miłosierdzia i czym jest miłosierdzie. To zamknięcie apostołów wiązało się również z pewnym poczuciem winy. Oni mieli poczucie winy w swoim życiu, że zawiedli, że dali tak zwanego ciała. Jezus tyle im mówił o tym, że będzie zdradzony, że przyjdzie ten moment. Przyszła pierwsza lepsza próba i oni uciekli. Marek tak się szybko przestraszył, że nawet prześcieradło stracił i na gusieńki uciekał przez ogród Getsemani. A Piotr, ten, który właśnie ma być pierwszym papieżem, mówi: nie znam tego człowieka. I pewnie to też towarzyszy pewnie takim też obwinianiu siebie. To, co się dzieje w wieczerniku, to jest ciągłe oskarżanie siebie nawzajem, ale przede wszystkim to oskarżanie się dokonuje w ich osobistym sercu. Poczucie winy, że zawiodłem. I to jest pierwszy owoc grzechu, poczucie winy, wstyd. Ja się wtedy zamykam. Popatrzcie, to pięknie widzimy też w Księdze Rodzaju. Jaki jest pierwszy owoc grzechu? Kiedy pierwsi ludzie zgrzeszyli. To, że się schowali w krzakach. Nagle się zorientowali, że są nadzy. Nie? Eureka. Odkrycie Kolumbowe. Całe życie chodzili na gusieńko i nagle odkryli. Się zaczęli wstydzić. Pierwszy owoc grzechu to jest wstyd. Poczucie wstydu. Obwinianie siebie. To nie ja zrobiłem, to zrobiła Ewa. Nie? A Ewa mówi, nie, to nie ja, tylko wąż. Zrzucam winę też na kogoś, ale mam to poczucie winy. I w tym poczuciu winy, w tym takim poczuciu, kiedy może też mam doświadczenie, że ja się do niczego nie nadaję. Bo grzech to ze mną właśnie robi. Nie? Szatanowi nie chodzi tyle, żebym zgrzeszył, tylko żebym uwierzył jakby w ten grzech, czyli w jakby owoc tego grzechu, czyli uwierzył w swoją marność, w swoją nicość, że jestem do niczego, że jestem właśnie do niczego, jestem mniej niż zero.
To jest owoc grzechu. I apostołowie z jednej strony widzą, że może zostali oszukani przez Jezusa, ale myślę, że jeszcze głębszym doświadczeniem i żalem jest to, że oni oszukali też Mistrza. Nie stanęli w Jego obronie. Patrzcie, jak często zły nam to wypomina. Taki jesteś, katolik? Taki jest. I ile w nas jest poczucia winy, że jestem złym mężem, że jestem złą żoną, że jestem złym ojcem, złą matką, złą córką. Kochani, my to nosimy potężne głazy poczucia winy. Jestem beznadziejnym człowiekiem. Beznadziejnym bratem, beznadziejną siostrą, beznadziejnym księdzem, beznadziejnym zakonnikiem, bo grzeszę. Bo jestem nagle na fali, nie wiem, kaznodziejstwa, wracam do pokoju i grzech. I teraz komu wierzę? Komu uwierzę? Jezus przychodzi właśnie do tych apostołów z takim doświadczeniem, że są przegrani. Że jakby to, co się wydarzało w Wielki Czwartek i Wielki Piątek, to był taki egzamin. Egzamin dojrzałości apostołów, który nie tylko, że nie zdali, ale nie podeszli do tego egzaminu. Oni nawet do tej sali egzaminacyjnej nie weszli. Uciekli, przestraszyli się tego. I Jezus przychodzi do nich. Właśnie, mimo tego ich takiego zacieśnienia, mimo takiego poczucia winy. Przyszedł, choć nie musiał. Mógł sobie pomyśleć, stworzę inną dwunastkę. Nie? Będę selekcjonerem innej dwunastki. Ale właśnie on przychodzi do tych, którzy przegrali. I nie tyle nie powie im, Polacy, nic się nie stało, jak my, jako wierni kibice naszych reprezentacji sportowych, co przyjdzie do nich i mówi, pokój wam. Dajcie spokój z tym oskarżaniem siebie, że coś ci nie wyszło. Pokój. Ja jestem. Popatrzcie, żyję. Jestem obecny pośród was. Popatrzcie na moje ręce, popatrzcie na moje rany. Jestem. No nie udało się, ale jest coś więcej. Jakby ten grzech, jakby ta zdrada nie jest ostatnim słowem. To niezdanie tego egzaminu nie jest ostatnim słowem. Ten twój upadek nie jest ostatnim słowem. Ostatnim słowem jest to, że ja jestem, że żyję. Jezus staje pośrodku, w centrum. Jakby pokazując, że On jest tym wszystkim najważniejszy. Nie? I ode mnie się wszystko zaczyna. Popatrzcie. Nie? Jestem w środku, więc jestem też jakby do każdego z was w takiej samej odległości. Jestem bliski dla każdego z was.
Nikt nie jest bliższy ani dalszy. I to jest właśnie doświadczenie Kościoła, że w Kościele wszyscy jesteśmy tak samo blisko Pana Boga. Mamy taką samą drogę i to jest piękne. To nie jest to, że papież Franciszek, on ma takie lewe drzwi do Pana Boga, że jest bliżej. A jak ktoś mieszka w jakiejś Koziej Wólce Dolnej, jakaś, przepraszam, starsza pani, to już jest mahoho daleko. Nie? Wszyscy mamy taką samą drogę do Pana Boga, taką samą odległość. Pan Bóg jest bliski dla każdego z nas tak samo, dla papieża Franciszka, dla świętego Jana Pawła II, dla siostry Faustyny, dla świętego Piotra, dla mnie, dla ciebie. Każdy z nas ma taką samą drogę i taką samą odległość do Pana Boga. Nikt dalej, nikt bliżej. Pan Bóg przed każdym z nas stoi w centrum. Do każdego z nas chce przychodzić. I miłosierdzie rozpoczyna się właśnie w tym momencie. W doświadczeniu takiej swojej słabości i w tej słabości zobaczenie bliskości Pana Boga, że On jest. Miłosierdzie jest dla grzeszników. Miłosierdzie nie jest dla dobrych ludzi. Jak jestem dobrym człowiekiem, to nie potrzebuję miłosierdzia. Kochani, wybaczcie, ale czasem też jako właśnie też będąc w konfesjonale, nie wiem, co mam zrobić. Kiedy ktoś przychodzi i mówi, nie mam grzechów. Mieszkam sam albo sama. Generalnie wszystko jest dobrze. Ewentualnie słucham Radia Maryja. Ktoś czasem powie, jakby to był grzech na przykład. Chodzę do kościoła, słucham Radia Maryja na przykład, nie? I tam coś jeszcze. A z drugiej strony jest serce, które się niesamowicie po ludzku raduje, kiedy tak raduje w taki Boży sposób. I to jest Boże doświadczenie, kiedy ktoś klęka u kratek konfesjonału, chwyta się tych kratek prawie, żeby chciał ten konfesjonał, bo się trzęsie cały ten konfesjonał i z poczuciem winy, grzechu i słabości. Ale wie, że w tym miejscu jest jego właśnie taki jedyny ratunek. Że ta spowiedź to nie jest wizyta u kosmetyczki, ale jedyny ratunek, ostatnia deska ratunku. I miłosierdzie Boże właśnie jest wtedy, kiedy ja mam to poczucie swojej winy, nie usprawiedliwiam siebie. Jak to dobrze, że ja siebie nie muszę usprawiedliwiać. Mamy taką pokusę, żeby siebie usprawiedliwić, wybielić. Może nawet ten grzech, nawet to jest niesamowite w nas, że my nawet o naszych grzechach potrafimy mówić prawie w sposób mistyczny. Nie? Mam kryzys wiary. Kryzys wiary to miała matka Teresa z Kalkuty, to miała siostra Faustyna.
Ja jestem leniem, nie powiem jaki. Mi się nie modlę i mam kryzys wiary. Mam ciemne noce. Miał Jan od krzyża, nie? Jestem leniem. Po prostu. Nie modlę się, bo mi się nie chce. Nie byłem w kościele nie dlatego, że mam noce duchowe, nie tylko po prostu byłem wczoraj gdzieś do późna w nocy może na jakimś spotkaniu i po prostu tam przyholowałem i dzisiaj cała niedziela była do tyłu. Stanąć w tym poczuciu swojej winy, w takiej bardzo takiej prostocie. Jeden z moich współbraci kiedyś, pamiętam, jak byłem tu w seminarium w Krakowie, mówił, że spowiedź powinna być jak PKP. Nie, że powinna się spóźniać, czy jakaś taka, <laughs> różne mieć jakieś tego negatywne, tylko powinna być prosta, krótka i prawdziwa. PKP. Nie prosto. Ci apostołowie byli bardzo prości w tym wszystkim. Tomasz był bardzo prosty. Dopóki nie zobaczę, nie uwierzę. Nie? I Pan Jezus mną się nie brzydzi. Pan Jezus mną nie gardzi. I to jest piękne. Nie bójmy się też stanięcia w takiej swojej słabości, w tych swoich takich zwątpieniach, w takich pretensjach, nawet czasem do Pana Boga, też o tym powiedzieć Panu Bogu. Pan Bóg się tym naprawdę mną nie brzydzi z tym wszystkim. Pan Bóg nie powie ojej, Pan Bóg się mną nie zgorszy. Nie? Nie powie, tak nie możesz, tak nie możesz robić, tak nie możesz mówić. Tylko przychodzi w tym wszystkim, chce powiedzieć pokój. Dobrze, dobrze dziecko. Dzisiaj widziałem taki piękny obrazek. Na początku w ogóle taka historia, że słyszałem o tym dzisiaj taką konferencję jednego z dominikaninów, a potem wieczorem zobaczyłem nagle w odmętach internetowych ten obrazek. Jak jest na tym obrazku narysowany jest tron, na tym tronie siedzi Bóg Ojciec i przed nim takie dziecko. I Bóg Ojciec takim srogim głosem na kolana. Po czym dziecko: dobrze, tato. I skoczył mu na kolana. Właśnie. Kiedy wczoraj byłem wieczorem w Łagiewnikach, też wróciłem do dzienniczka, bo tak sobie uświadomiłem, że trochę wstyd, bo jeszcze nigdy nie przeczytałem dzienniczka. Ale człowiek się trzeba nawracać. Zawsze gdzieś tam urywkami. Trochę się tego bałem z różnych może powodów, bo ten dzienniczek też jest trudny i wymagający. Ale oczywiście tam wiele rzeczy mnie dotykało. Czytałem po prostu jak nie wiem, jak mało co i mało kiedy. Ale i tam wiele myśli gdzieś właśnie takich były bardzo, bardzo mocnych, ale szczególnie jedna rzecz, która mnie dotknęła. Kiedy Pan Jezus mówił do Faustyny, że gdyby ludzie uwierzyli w moje miłosierdzie, to by przestali grzeszyć.
My często się tak przekomarzamy, dyskutujemy nawet w takim gronie też tutaj, też klasztornym, księżowskim, że za mało mówimy o sprawiedliwości. Czasem też od was słyszymy, że za dużo w tym kościele o tej miłości jest. I rzeczywiście może za dużo mówimy o tej miłości. Ale może o miłości mówimy w sposób może nieprzekonywujący. To mnie dotknęło, że gdybym uwierzył w miłosierdzie, to bym przestał grzeszyć. Że Panu Bogu nie chodzi o to, że mam się bać. Pan Bóg nie chce kształtować mojego serca w poczuciu lęku. Że nie zgrzeszę, bo jak zgrzeszę, to pójdę do piekła. No to nie jest chrześcijaństwo, to jest niewolnictwo. Jezus nie po to poszedł na krzyż, nie po to zmartwychwstał, żebym był niewolnikiem. Ale żebym uwierzył w miłosierdzie. Czyli przestał się bać. I rzeczywiście doświadczył tego, że jestem kochany z moim grzechem, że Pan Bóg rzeczywiście mnie nie odrzuca. Nie? Ale my się Pana Boga boimy. Nie? Jezus często to właśnie mówi do Faustyny, ludzie się ciągle mnie boją. To jest taki ból Jezusa, w którym się żali Faustynie. Ludzie się mnie boją. To jest też, myślę, winą nas też, kaznodziejów, że gdzieś też tak czasem głosiliśmy. Nas, redemptorystów, dawniej nazywano piekielnikami. Myśmy się lubowali w mówieniu o piekle na przykład. Nie? Że mamy takie historie naszych współbraci, już nieżyjących, którzy potrafili mówić konferencję godzinę, co w piekle jest, potem była przerwa i potem czego w piekle nie ma. Nie? Nikt tam nie był oczywiście, ale oczywiście po to, żeby przestraszyć. Uwierzyć w Boże miłosierdzie, czyli przestać się Pana Boga bać. Uwierzyć w to, że On jest, który mówi pokój wam, pokój wam. Pan Bóg mnie właśnie nawet w tym grzechu, w tej słabości, w tej niewierze, jak Tomasza, zaprasza do tej bliskości. Popatrzcie, dzisiaj Tomaszowi mówi, włóż palec do moich ran. Jest taki piękny obraz Caravaggio, gdzie Tomasz tam prawie tak wkłada te paluchy do tej rany, tak prawie że wulgarnie, nie? Z całych sił. My boimy się pokazywać rany, bo dzisiaj żyjemy w takich też czasach, kiedy boimy się mówić o słabości. Nie? Jesteśmy supermenami, nie? Najlepszymi, znamy się na wszystkim. Generalnie dzisiaj się nie mówi o tym, że znaczy wstyd jest dzisiaj pewnym kompleksem powiedzenie, że człowiek się na czymś nie zna, że coś mi nie wyszło, że coś mi się nie udało. Nie mówiąc, że już nam księżom to już w ogóle tego to nie przystoi i się boimy, ale każdemu człowiekowi. A Jezus każe, właśnie pozwala sobie dotknąć rany.
Komu się pozwala, komu ufam. Komu ufam, kogo kocham, nie? Mamie, tacie często, nie? Ja nie lubię, jak nie wiem, Kamil to dobrze wie, na przykład jak mam gdzieś albę gdzieś tam przykrzywioną, ornat chce mi tam poprawić, to ja tam oczywiście burczę już. Nie? A co dopiero, żebym pozwolił, żeby ktoś mi dotknął rany mojej. Bo wiem, że to zaboli, zasyczy. A Jezus pozwala, zaprasza mnie, grzesznika, do tego, ponieważ mi ufa. Bóg ma do mnie zaufanie. I wpierw nim ja powiem: Jezu, ufam Tobie, to Bóg stoi przed każdym z nas i powie: Marku, ufam Ci. Piotrze, ufam Ci. Katarzyno, ufam Ci. Mario, ufam Ci. Bóg mi pierwszy zaufał. Bo popatrzcie, kiedy, i to jest niesamowite, to jest piorunujące w tym doświadczeniu też zmartwychwstania, że Jezus, kiedy spotyka się właśnie po zmartwychwstaniu z apostołami, to spotyka się z ich niewiarą. Bo takie wczoraj piękne czytanie, kiedy apostołowie się dzielili tymi doświadczeniami, opowiadali sobie, że tam Jezus przychodził, ale oni nie wierzyli w to kompletnie. Nagle Jezus się pojawił wobec nich, mówi im, właśnie zaczął im właśnie tą niewiarę jakby wypominać i mówi nagle: idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Dzisiaj widzi zalęknionych uczniów i mówi: idźcie. Idźcie i głoście pokój. Rozwiązujcie, związujcie, przebaczajcie, zamykajcie. Ja wam ufam. Ja wam ufam. To jest niesamowite, że Bóg mi ufa. Boże miłosierdzie polega na tym i Bóg dlatego mi przebacza w sakramencie pokuty pojednania, ponieważ mi ufa. Ale jest coś jeszcze kolejnego, kochani, pozwólcie, że się tym jeszcze podzielę. Bo to jakoś dopiero dzisiaj do mnie dotarło, kiedy czytałem tą Ewangelię. Jakieś taka tyle razy to czytałem, tyle razy o tym mówiłem i słuchałem tego, że Jezus przyszedł do nich, posłał ich, a oni się znowu zamknęli. Musiał drugi raz przyjść. I oni cały czas byli zamknięci w tym wieczerniku. Jezus wstąpił do nieba, oni go pożegnali, wrócili i znowu byli zamknięci. Kiedy otworzyli ten wieczernik? Jak przyszedł Duch Święty dopiero do nich. Kiedy Duch Święty przyszedł i rozpalił jej serca. Więc to na pewno też jest ważna wskazówka do nas, że też potrzebujemy Ducha Świętego w Kościele. Potrzebujemy w naszym życiu. Nie bez przypadku, kiedy w sakramencie pokuty pojednania otrzymujemy to tak zwane rozgrzeszenie, wypowiadane jest formuła rozgrzeszenia, to kapłan ma wzniesioną rękę w geście wołania Ducha Świętego.
Bo spowiedź mnie posyła. Daje mi pokój, daje mi przebaczenie i posłanie w świat. I wreszcie zupełnie już tak na koniec, to doświadczenie miłosierdzia nie jest tylko dla mnie. To nie jest to, że mam się tylko ja tym ucieszyć. Ale to jest to, czego doświadczył pierwszy Kościół, o czym słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Wszystko mieli wspólne. I niczego im nie brakowało. A kiedy komuś cokolwiek brakowało, to się dzielili z nim. Miłosierdzie Boże, którego doświadczam w sakramentach, jest po to, żebym zaczął się nim dzielić. Wtedy to miłosierdzie owocuje. I wspólnota Kościoła to jest wspólnota grzeszników. Jak bardzo mocno mnie dotknęło kiedyś, kiedy niedawno usłyszałem w spowiedzi takie słowa: bracie, jesteś grzesznikiem, za którego umarł Chrystus i za którego zmartwychwstał. Buduj taki Kościół. My jesteśmy w Kościele grzesznikami, za których umarł Chrystus i zmartwychwstał. I dlatego chcemy sobie nawzajem pomagać. To, co nazywamy tak pięknie, zwykło nam się cytować Jana Pawła II, mówiąc o wyobraźni miłosierdzia. Nie? Takie na fali słowo. Wyobraźnia miłosierdzia to mieć to wyczulone serce nie tylko na to, że ja jestem biedny, że ja czegoś potrzebuję, ale że jest ktoś, kto jest może w gorszej potrzebie, większej potrzebie niż ja, kto ma gorzej. I na tym polega miłosierdzie. Żebym wyszedł z tego kościoła dzisiaj, z tej liturgii, z tej Eucharystii i zaczął widzieć biedę ludzi i im pomagać. Nie tylko materialnie, ale też dać im czas. Kiedyś jedna z moich znajomych powiedziała taką definicję, że miłość to obecność. Łatwiej jest dać piątaka, a trudniej się zatrzymać, porozmawiać, zrozumieć. Łatwiej dać na odczepne, przepraszam, do puszki nawet w kościele karitasowskiej i sobie pójść do swojego świata. A trudniej się zatrzymać, pomóc. Poczuć to, czym ktoś żyje. Poczuć tą biedę, która nie jest z tych półek kosmetycznych Chanel. Nie? Ale to jest Kościół. Wtedy będzie taki Kościół. Nie? Poczuć ten grzech drugiego człowieka, bez oceniania, ale dania mu czas, dania mu swojego serca. Może ten tydzień miłosierdzia, który rozpoczynamy, ma być takim właśnie czasem. Żebyś zobaczył pośród swoich znajomych w twoim telefonie, pośród twoich znajomych, nie? Kto, z kim dawno nie rozmawiałeś. Zobaczenia nie tylko w tych wirtualnych znajomych, ale może w twoim sąsiedztwie, może w swojej rodzinie kogoś, kto potrzebuje czasu. I zatrzymaj się. Daj mu swój czas. Swój cenny czas, bo wtedy dasz mu swoją miłość. Wtedy podzielisz się tym miłosierdziem, który Pan Bóg również tobie dał. Za darmo, zupełnie za darmo.